Siema, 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 z tej strony Mati. Chciałbym wam dzisiaj nagrać odcinek z jak pobrać bardzo dobrą przeglądarkę, czyli AZ Screen Recorder. Więc wchodzimy w sklep Play i wpisujemy takie coś. Ace Screen, no musi być takie coś. I to pobierać. No i wy w tym macie na przykład takie rzeczy. Wejdźmy w to. Nie, wejdźmy w to. No. Wejdźmy tu na przykład w ustawienia. No i tu macie w ile na przykład rozdzielczość, ilości klatek na sekundę, na przykład wszystko macie tutaj. No, wszystko tu macie. Polecam wam bardzo to. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę. No, chciałbym wam podziękować za obejrzenie. Trzymajcie się i cześć.